Czy wiesz, że Słowianie wierzyli w istnienie kilku światów jednocześnie? W wierzeniach dawnych Słowian świat nie był jednym miejscem, lecz wielopoziomową rzeczywistością, w której współistniały różne krainy, przenikające się, lecz niewidoczne dla zwykłego człowieka. Jawia – świat ludzi. Jawia to świat, który znamy. Lasy, rzeki, wioski i codzienne życie. To tu rodził się człowiek, pracował, kochał i umierał. Ale Jawia nigdy nie była samotna. Zawsze istniała pomiędzy innymi światami. Nawia, kraina duchów i zmarłych. Nawia była światem dusz przodków, duchów i istot nieczystych. To stamtąd pochodziły zmory, porońce i upiory. Granica między Jawią a Nawią była najcieńsza nocą, zimą i podczas przesileń. Prawia – świat boskiego porządku. Prawia była sferą bogów i praw rządzących wszechświatem. To tam mieszkał Perun, Swaróg i Mokosz. Prawia utrzymywała równowagę między życiem i śmiercią, światłem i ciemnością. Drzewo świata. Wszystkie światy łączyło kosmiczne drzewo, często wyobrażane jako dąb lub jesion. Jego korzenie sięgały Nawi, pień rósł w Jawi, a korona dotykała Prawi. Dlatego dla Słowian świat był żywy. Każde drzewo miało ducha, każda rzeka swoją opiekunkę, a ogień był święty.